Witam. Ym, jeżeli y, spodziewaliście się innej gry, takiej jak na przykład mm, Skyrim, y, z gry, z której miałem nagrać, ponieważ w moim odcinku z Cube World powiedziałem, że nagram y, grę z, y, nagram odcinek z gry, z, y, którą akurat ściągam. I był to World of Warcraft. Mówiłem, kiedyś w to grałem. Tak, nawet był odcinek, był odcinek, musielibyście zajrzeć w naprawdę głąb hehe, e, moi, moich filmików i byłby tam WoW. I tak, wróciłem do WoWa. Proszę bardzo. I jest to mój Rogue. Level pierwszy, bo dopiero zacząłem, jak widzicie. E, Ork. Nie wiem, jakoś mi się tak podoba. Nie mam pojęcia dlaczego. Po prostu lubię orka. Nie wiem. I w sumie to nie, nie mam pojęcia, co dalej mówić. No, gra bardzo fajna, yy, bardzo rozbudowana. O, przeszedłem questa, bo tutaj coś robię na poboczu, że tak powiem. Albo zboczu, hehe. Yy, I tak. Czy chcę coś powiedzieć na temat gry? Jest to, to jest najlepszy R P G, w jaki kiedykolwiek grałem. M M O R P G oczywiście. I... o, Gornyk. Yy, jeszcze od niego odbieramy questa. I teraz pomówię troszeczkę o samej grze. Jest to gra typu M M O R P G, w której mamy dużo różnych klas i dużo różnych ras. Yy, można kupić tę grę lub można mieć yy, darmową wersję, lecz nie masz aż tyle yy, rzeczy, które można yy, zrobić. To jest taki jedyny błąd. Znaczy nie błąd, tylko bardziej no nieudogodnienie. Można mieć tylko do dwudziestego poziomu postać, ale chyba można mieć pierwszego mounta, więc tyle chociaż dobrego. I może... I no tak, to w sumie nie chcę się jakoś bardzo rozgadywać na temat gry, samej gry, bo nie jestem taki, wiesz, nie jestem taki, który po prostu lubi gadać o grze ile wlezie, żeby tylko zanudzić cały materiał. Ja, o Boże, ale go zabiłem po prostu tak strasznie słaby. Um, po prostu, no, ja tak nie lubię, że gadam, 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 żeby tylko zanudzić cały materiał, bo ja mam o czym rozmawiać. Ym, no, no powiem troszeczkę o grze. Ym, albo bardziej powiem o mojej postaci. O. Ym, moja postać to jest Rogue Orc, jak już mówiłem. Yy, orki wywodzą się z tego, że są Bardzo silne i bardzo takie tank tankowate, można by powiedzieć. Chociaż nie jest to poprawny zwrot, ale wytrzymałe na obrażenia, powiem tyle. O. Ich specjalnym atakiem jest Berserker, który dodaje um, power, in, increase attack power by cztery, last piętnaście sekund. Więc bardzo mocna abilitka rasowa. A Rogue jest to, zapewne znacie taką <clears throat> denerwującą postać, którą, która zajdzie was od tylca i zaciupa. Tak, i to jest właśnie Rogue. Ja ogólnie bardzo lubię <laughs> Rogue, tak, nie jest to zbytnio fair klasa, ale lubię. Lubię, tak, tak samo jak i w Cube World, tak samo jak w każdej innej grze, lubię po prostu asasynów, jakiś kurczę ten ninja, nigdy nie grałem w Assassin's Creed, nie. <laughs> Nie chciało mi się. No ale tak, nie mam tutaj za bardzo co jeszcze gadać, bo kurczę, nie wiem. To jest taki odcinek, powiedzmy, um, omówienie samej gry i powiedzenie, że ten, o co chodzi w niej. No i tak, powiedziałem. Mam trzeci poziom. O, mam, mam w końcu, mam w końcu drugiego skilla. To tylko pokażę wam ten skill. Jest tak, że zaatakujesz, potem możesz drugi raz zaatakować. Ale niestety zadaje to za dużo damage'a, więc po prostu zabijam takie ten. No ale niestety energia nam się kończy kiedyś, prawda? Dobrze, już dwa razy ten spraktysowałem. Teraz muszę tylko trzeci raz. Jest. Dobrze. No, halo. Dobra, świetnie. I teraz idziemy sobie do tego kolesia, który, do którego możemy oddać questa. Halo? O, dobra. Trochę się zawieszam. Yy, I... No, no, dostaliśmy itemek. I to by było chyba na tyle. Yy, kurde. To jest moja postać. Tak, tak sobie zrobiłem ją. Nazywa się Dragnele. I to są moje przygody, prawda? Tutaj kości. Um, do widzenia i do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się. Cześć!